Dwa, trzy, próba mikrofonu. Jeden, dwa, trzy. Próba kamery, próba obrazu. Działa. Dobrze, witam was na dzisiejszym streamie, który jest dzisiaj dzień w ogóle? Boże, czwartek już. Ale jajca. Dobra. Dzisiaj sobie muszę, muszę kupić jakąś kolejną grę, tak w ogóle. Dzisiaj sobie pozwiedzamy dom uzdrowień. Mam nadzieję, że mi nie wyjebie jakoś grę bardzo szybko. Um, tak, tu sobie generalnie jesteśmy, skradamy się. A, a tutaj doktor operuje. Więc to nie jest doktor, to jest bardziej psychopata, ale dobra. I z nim by była walka swoją drogą. Ale można to lepiej <laughs> zrobić. No. Że ma jakieś akcje legendarne. On ma. What the fuck? Czego on ma kurwa re... Co to kurwa jest? Jaki mutant pierdolony. Jezu. Przerażające. Można tu się poskradać? Może? Nie wiem. Zobaczyć, czy coś tu jest może. Co by mi dało jakąś advantage. Nie widzą mnie, nie widzą mnie. Siostra Patricia. E, skrzecie. Czemu on za mną idzie? Nie idź za mną. Siostro, strzykawka. <laughs> Nekrologii. Mm. Poczytamy sobie. Tidus Kraft, sędzia, dekapitacja. Lauden Ebon, sędzia, wykrwawienie. Nieznany Selunita, poparzenia magiczne. Nieznany, zmiażdżona czaszka. A to jest pięćset lat temu. Podpis Malus Storm. pięćset lat temu, a się jeszcze trzyma, kurwa. Co? Pie... Jak pięćset lat? Jak to jest możliwe? Jak to... Jak przecież ta inba z Keterikiem się działa sto lat temu, to jest... Co? Jaka to jest chronologia czasowa popierdolona w ogóle? Dziwne. Zmiażdżona tchawica. Kiedy to było? Panie, kiedy to było w ogóle? Ja, ja nie wiem. Czemu to są siostry w ogóle? Siostra Basen. Martwa.
Piła do kości, może się przydać. A, co tu jeszcze mamy? Skalpel. Siostro. Przyda się. Hmm. Aha, dobra, tu się wchodzi generalnie. Ale ładna aula, jak na Uniwersytecie Śląskim trochę. Dobra, tu się trochę rozluźnię. Ale rzeźnia, o ja pierdzielę. Rzeźnia w chuj. Aż wezmę pochodnie. Wszędzie. Masakra ten szpital. Odcięta głowa tu leży, ja pierdolę. Ja pierdolę, ale inba. He. He. Eee. He. Sru. Wezmę sobie odciętą głowę. Od dziś to jest moje nowe hobby, kolekcjonowanie zwłok. <laughs> Prosta skrzynia. Może coś tu znajdziemy. Siostro, więcej morfiny. Więcej krwi. Czy to się przyda? Pewnie nie, ale sobie wezmę. <laughs> Jeszcze można rozegrać tego boss fighta. Jestem bardzo ciekaw, serio. Tu muszą być jeszcze jakieś easter eggi ciekawe na stówę. Siostro, z tą siostrą można handlować.
The doctor will see you now. Down the corridor, down to theatre you go.
O, ale super, przyjmiemy w końcu. No skoro tak, to pójdziemy. Ale najpierw jeszcze zobaczę, czy coś nie... Ciężka skrzynia. Pani doktor, ee, widziała pani, tam, tam, tam jakiś pacjent ogólnie biegał. Niech se pani pójdzie i zobaczy, co z nim.
I don't need any attention right now. Best get in and out.
Not everyone subscribes to what is mine is yours, it seems.
Jak ona się skapnęła? Ej! Proszę pani. <laughs> I tak sobie wziąłem. <laughs> Beka. Beka z typiary. O miksturach i kielichach, kurwa, eliksirach. Gdy w alchemii wątpliwości najdą cię, wspomnij regułę trzech. Z trzykrotności jednego składnika doskonały ekstrakt wynika. Siostro, a e, ten... Są tu jakieś skarby może? <laughs> Wiadro. Chciałbym wiadro, to bym chciał, ale inne. Szmaty. Szmaty to też bym chciał, ale inną. <laughs> Ech, dosyć tych żartów zjebanych. Fajne anagramy. Enneagramy. To wygląda jak e, łupieżca umysłu trochę. Hmm. Interesting. To jest szkielet, tak. Tacka z gąbkami. To jest jakieś łoże tortur. Butelka na krew się przyda? Nie wiem, pewnie nie, ale se wezmę. Mm. Stół zakrzepniętej krwi. Bank krwi. Okej. Będzie tu coś fajnego w ogóle. Ludzie, nic tu nie ma. O, a co to za składzik? Byłem tu. Aha, tu jest pani sklepikarka, siostra Litwina. W ogóle co z tymi rodzicami? Wypadałoby ich pochować.
I'll do better, and the patients will be better, and it will all be fine.
No będzie dobrze, będzie.
Still not feeling better. Let's see if I can help you.
Miłe są te panie pielęgniarki, bardzo miłe. Siostra Basen, y, wodę utlenioną poproszę. Y, oksykodin y, i lakodin. Także może... O! Ma tu fajne składniki alchemiczne w sumie. Zepsuta tar tarta karmelowa. No, to, to jest kurwa dobry jad. Mm. Polędwiczka wieprzowa. Spleśniały grzyb, antidotum. Dzban pi... O, piwo sobie wezmę, piwo to moje paliwo. Tanią miksturę mają, wezmę sobie. Mam tyle forsy ogólnie, że ja pierdzielę, tyle nakradłem. Hm. Okej. Nie będę ich sprzedawał, bo, bo tam nie mam perswazji tutaj zbyt dużo.
Now, if you'll excuse me, I've got to tend to my...
Tak, pacjenci, tak, tak, tak. W, w ogóle siostra by się obraziła, jakbym ja użył ten... tego czaru? Znaczy się nie obrazi siostra, nie?
The corpse regards you lifelessly.
Może coś powiem Arabeli. Przypomnij mi, ja wiem, kim jesteś. Jak zginęłaś?
Searching.
O Jezu, biedak. Biedak się dostał do tego chirurga. Dlaczego się znalazłeś w tym miejscu?
Betrayed.
Zevlor zdradził? Zevlor zdradził? Serio? Niemożliwe. A gdzie Zevlor jest teraz?
The corpse remains silent. It does not know.
Jak kurwa... Tego się nie spodziewałem, przyznam szczerze. Przypomnij mi, kim jesteś. Wiem to, no dobra. Skąd jesteś?
The spell's power.
Jak wszyscy. Spodziewałem się, że ten Zevlor zdradził niby. A co nam powie ta Komira?
The corpse has nothing to say.
Nic. Nie jest tak rozmowna jak mąż. Dobra. Nie spodziewałem się tego. No dobra. To jest cenna informacja. Hmm. Dotrzyj do wrót Baldura. No to, to już widziałem dużo razy. Księga medyków. Tylko dla sędziów. Butelka. Coś ciekawego jeszcze, czy nie? Piła...
More for me.
O, pozytywka. Pozytywki to lubię. Mm. Zabawkowy miś jest nawet.
Let's have a look.
Ale, ale to jest oddział dziecięcy. Mówiła siostra, że to jest oddział dziecięcy. Kurde. Smutno mi teraz. Mam już swoją pozytywkę, to może nie będę brał stąd. Siostrę, tylko rzucałem piłką. Nie można się pobawić.
Ciekawe, czy coś na tym cmentarzu jeszcze może przegapiłem. To jest w sumie barykada. Czemu to jest tak zabarykadowane? To by trzeba rozjebać. Nie podoba mi się ta barykada. Ej, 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 ej.
Breathe deep and move.
Wyskakuj przez to okno. Człowieku. Jak brak miejsca? Co jest? Jeszcze? Jeszcze brak miejsca. No. Człowieku, no nie rób sobie jaj. Wystarczy? Jeszcze nie? Wystarczy. Hop. Dobra, może coś przegapiłem jeszcze, nie wiem. Lubię tak, lubię tak chodzić po tych pięknych tutaj okolicach. Jest ciemno wszędzie, głucho, głucho wszędzie. <laughs> Co to będzie, co to będzie? Tutaj trumienka sobie leży, zbutwiała. Cienie sobie są omotane. Hmm. Coś przeoczyłem ciekawego? Nie wydaje mi się, ale... No przejdźmy się jeszcze. Kurde, czuję się prawie jak w Assassin's Creedzie. Też jest dużo chodzenia po dachach. No właśnie, tu jest niedziałająca winda. Przynajmniej nie potrafiłem jej włączyć wcześniej. Gdzie ona była? Tutaj. Z jakiegoś niewiadomego powodu nie działała. A jak tu zeskoczę, to tu jest dosyć... Hmm. Mógłbym niby, no ale czemu tak jest tam wysoko? Dobra, skaczemy. Hop. Ała. E, chwila, to gdzie to... Gdzie była ta winda? Co jest? A, tutaj. Dobra.
No to sobie wezmę, lubię sztukę. Eee, czemu tyle przycisków tu jest? Działa. Wspaniale. A ten drugi po co jest? Brzdęk. Nie działa. Coś jest nie tak z tą windą. Oj, oj, nie, nie. Kurwa. No jeszcze raz muszę skakać, kurwa. Dobra, tu już jest nisko. Hmm. Tu jest coś pokreślone, o co chodzi? Czy tutaj w ogóle coś jest w tym miejscu? Bo takie dziwne się wydaje, w sensie... Mam wrażenie, że tu nic takiego nie ma. O, to są chyba mu mózgi. W sensie te, te, te stworzonka śmieszne. Pożeracze umysłów. O. Może w książkach coś znajdziemy, czy nie? O, no znajdziemy. Zwój urojonego zabójcy. Skrzynię sprawdzałem. Ale książek tu nie sprawdzałem jakoś bardzo, więc może coś się znajdzie. No, spoko. Nic, nic. No to chyba już nic nie będzie. Przynajmniej wątpię. Jeszcze wejdę tutaj na zewnątrz. No, tu jak nie wejdę, to raczej już nigdzie nie wejdę. Ciekawe, czy dałoby się wejść jakoś z tej strony. Chyba nie, wątpię. Bo ogólnie lubię sobie, sobie tak pomyszkować, bo tyle jest przejść tutaj w grze. No bo takich ukrytych znajdziek. Nawet nie są znajdźki, ale takie no easter eggi powiedzmy. Że fajnie się chodzi, nawet tak bez celu. Świński łeb.
Mm, tu chyba... Tu chyba zeskakiwałem, pamiętam. Nic nie było ciekawego. Dobra. Myślę, że będziemy wracać. Czy tu jest to, to, to? Jajko cienia ból. Nie. A, tu też byłem. No dobra, idziemy do pana chirurga, bo nas prosił.
What's in here?
No, idziemy ten zabieg mieć. Ciekawe, czy przeżyjemy.
Might be useful.
O, torebka cienia bulwy, ale on jest na dole. No dobra, muszę zejść. Okej, schodzimy. Yy, ale chowaj się. Gościu. Dobra, schował się. To tak. Potrzebuję buffa przede wszystkim. A, buff do inteligencji by mi się przydał. I do perswazji chyba? No chyba do perswazji. Dobra. Wezmę sobie jako tutaj mm, pierścień samospalenia. Zajebiste. Pierścień jowialności, perswazja, oszustwo. Elegancko. Dobra. Mm.
My hand slipped.
Posępne serce.
Whatever comes, I'm ready.
Proszę mi dać... A... W sumie ja mogę mieć dwa buchy jednocześnie chyba, nie? Mogę mieć. Mogę mieć od... Nawet mi się nie waż wychodzić z gry. Kurwa. Hmm.